Witam Was serdecznie, Wojciech Krzyszczyk, gościu z Haczykowa. Sezon pstrągowy trwa, a dla mnie jest w tej najlepszej fazie, czyli w momencie, w którym mogę liczyć na naprawdę grube ryby. Camola marki Spro, imitacja larwy. Pewnie przyda się na, podczas łowienia każdego gatunku ryb. Ja natomiast zabrałem to dzisiaj na swoją pstrągową wodę. Bardzo trafione rozmiary tych larw. Dzisiaj zabrałem trzydziestomilimetrową. Naprawdę dobry silikon i naprawdę świetne kolory. Wszystko wzbogacone jeszcze fajnymi zapachami. Liczę, że uda mi się złowić jakieś pstrągi na te przynęty. Lubię łowić na przynęty, które nie mają pracy własnej, bo wtedy wiele zależy ode mnie. Tutaj sposób prowadzenia, dotarcie do miejsca jest kluczowy. O, co to jest? Zobaczcie, tu jaki pstrąg. Ale pyta. O, zobacz, jaka ryba. Nie no, te gumy to jest po prostu zabójstwo. O, wypadła. Zwykły biały robal. Piękna rybka. Puszczamy go do wody. Przynęta wypięła mi się z agrafki. Na szczęście w podbieraku. Ja naprawdę szczerze polecam. Camola. Link oczywiście znajdziecie w opisie. Bomba.